Siema, dzisiaj jesteśmy w Robloxie. Nagrywałem odcinki z Minecrafta, to teraz Robloxa. Pamiętajcie o subku i lajku, żeby zasubować i dać lajka oczywiście, bo lecimy po na razie 1000 subów, a potem po jeszcze więcej. A to jest gra, w której trzeba zginąć, więc ja już wskakuję do dziury. Tutaj jest ogólnie po chyba ponad 120 leveli, więc będziemy mieli dzisiaj zabawę. No, już jest gorzej, ale jest killbrick. O, tu jest żółty. A, on zabiera tak trochę HP i trzeba go tak. Hej, czemu ty mi HP nie zabierasz? O, no już od razu lepiej okno. Typowy Polak. XD. A i mam do was też zagadkę. Kto występuje na od 30 do 40 drzwi w grze Doors? Jeśli napiszecie poprawnie w komentarzach, to przypnę wam serce i łapkę w górę. No i teraz musimy tutaj się wspinać po takim czymś. Do Killbricka. O, już jesteśmy. Dobra. Siema, Killbrick. Lustro. Lustro. To znaczy, że tu jest tak. Trzeba iść tak. A kurka, trzeba trochę bardziej na skos. Co jest? Czekaj. Troszkę ścina, ale no trudno. Niestety nic na to nie poradzę. Tu trzeba iść tak trochę na róg i do Killbricka. Jest, udało mi się. Ale moje części ciała się rozsypały. Tu trzeba skakać. Łe. No czemu spadasz? Co? I strzobiasz. Tu, tu. No, czego spadasz? Co tam? Skakać nie można? Hop. No. Ja nie mogę. Tu i tu. Widzisz?
Tu i tu. Jeszcze raz trzeba. Tu i tu. I już powinienem zginąć. No, dokładnie. Kolejny poziom. Wyzwanie obby. Teraz tu i tu trochę ścina i dlatego spadam. Trochę laguje. Poczekajcie chwilkę, zmniejszę kamerkę. No jak ścina, jak laguje? No nie laguj. Przecież masz internet połączony. Ciup. Pyk. Teraz i no ja nie mogę, spacja mi nie działa. No skacz tu i tu. No co jest, głupie lagi? No ja nie mogę. Teraz tu. I teraz tu po drabinie. Tu. Kurka mać. Kureczka, kureczka, kureczka. I skacz. Jest. Dobra. I do Killbricka. Siema, panie Killbricku. Dzień dobry. O nie, to jest taki level, że tu trzeba szukać Killbricka. Siup, siup. Teraz może pójdziemy tu. Tu i tu. Tu nie ma. Może tu. O. O. O, siema. Dobrze. O, ho, ho. Tu jest bomba. Typowy Polak. Popełniam samobójstwo. Ej, do bomby. Hu, ale mnie wywaliło. Co jest? Czekajcie chwilę. A nie. Dobra, już dobrze. Serio? No, czekaj, najpierw o. W sumie albo dobra. I nara. Z okna. Trzeba wypaść i trzeba znaleźć prawidłowego Killbricka. Już znalazłem. Dziura 2. Aha, nie działa, to do Killbricka trzeba iść.
Znajdź dwa. Ja wiem, ale to znaczy, dobra, idę tu. Skakać. No wiem, że tego trzeba poszukać. Teraz tu wchodzimy. I pyk. A i może jutro na... A nie, zaraz. Może jeszcze kiedyś nagram ze Stumble Guys odcinek. A ja się wspinam. Po raz ostatni skakuję i ginę. A i ogólnie niestety będę musiał zrobić przerwę niedługo, bo jadę na wakacje na 2 albo 3 tygodnie, ale po tej przerwie obiecuję, że wrócę do... No bo niestety tam nie będę mógł tych odcinków wrzucać, bo tam no. A my teraz nie chcę mi się jeszcze raz pisać part. Idź, no idź, no idź. No ja nie mogę, głupie lagi. Part. Idź, idź, idź. Dobra. Wyłącz czat i gin. Dobra. Znowu ten level. Znowu ten level. Znowu ten level. Kolejny level. Znowu kolejny level. Trzeba... Ej, ten typ się mną posługuje. On patrzy, co ja robię. No. Okej. Aha. Okej, tam była otchłań. Co? Ja wiem, że jest shift lock. Aha. Takie coś. Trzeba popchnąć. No, a ja czekam, aż mi tylko przepchną. Przepchnijcie.
Musimy chwilę poczekać, aż oni... No, w sumie mogę zrobić tak też. Okej. Level numer... Ja już to kiedyś przechodziłem, ale teraz specjalnie dla was od nowa. Tam trzeba było przeciągnąć tego cośka, parta. No. No. I giniemy. A, oszust. Zacznijmy odtąd. A. Mi śmierć. Rakieta. Rakieta w ogóle nie powinna moim zdaniem zadać więcej obrażeń niż bomba. Ale krwawa kola. Co to robi? Co? Co oni? No i już wiecie, dlaczego nie pić coli. Bo następuje takie coś. Poznaj Killbrick. Dzień dobry, panie Killbricku. O, basen. Ale basen dla świń. Dzień dobry. Pan mi miał zapłacić, nie zabić. Dobry brick. Killbrick! Oby dwa. Okej. Co, znowu mam ciebie przyciągać? Co ja mam tu zrobić? Nie wiem. Tam nie doskoczysz. Ej, nie wiem. Jeszcze zrobię. A ja go... Dobra. Teraz ty trochę przeciągaj.
Okej, jeszcze trochę. Okej, teraz skacz. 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 Tu skacz. Tu skacz. I tu skacz. I tu do killbricka. Siema. Jak się masz? Killbrick. Tu jest. To był killbrick? Widzialny, no. Nazwa. Aha, to jest troll obby. Okej. Ops. To. Aha. Okej, ta drabina była fałszywa. Ta drabina pewnie też jest fałszywa. Moja. Hop. Hop. Okej. Hops. Hops. Hop. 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 Już może jest killbrick. Dobra. Aha, bez skoku, tak? Bez skoku to tutaj trzeba. Tu trzeba iść. Aha, tutaj trzeba. Mi laguje, a jak laguje, to idzie wolniej skin. Więc tu. I tu. I tu. Znikło. Przepraszam bardzo. Leść. Jezu, prawie spadłem. Już działa spacja, okej. Road. A pewnie pszczoły mnie zabiją. Wiedziałem. Pokażę wam zaraz typowego Polaka. Halo? Ej, chciałem wejść do miksera. O nie, tutaj będzie milion godzin marzło.
Więc dlatego pominam ten level, bo tam się milion godzin będzie marzło. Hopsasa, hop, do lasa. I tu. I spadnij i wleź do góry. Killbrick. Ale masz ładną czapkę, Killbrick. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie Robloxa, jeśli dotrwaliście do tego momentu, bo jestem ciekawy. Aha, nigdy nie właście na tą trawę o 3:00 w nocy. Po co mi jakiś ktoś, wolę Killbricka. Naprawdę to teraz mi HP zabiera. Kąpiel dla świni. Dobra, to na razie pamiętajcie o subku i lajku, a ja kończę na dzisiaj. Jeszcze będziemy kontynuować. Pa.